Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj zrobimy pyszny domowy ser smażony, troszkę przypominający w smaku żółty ser z dodatkami. Będzie z kminkiem, z czarnuszką i z czerwoną ostrą papryką. Ale w zasadzie dodatki możecie sobie dobrać takie, jakie lubicie. Jest prosty i szybki do zrobienia. Zapraszam na przepis. Składniki wypisałam również pod filmem w opisie. Zaczynamy od przelania jednego litru mleka pełnotłustego, czyli trzy i dwa procent. Potrzebujemy go jeden litr do garnka. Musimy go zagotować. Mleko się podgrzewa, a ja sobie tłuczkiem do ziemniaków rozdrobnię twaróg. jeden kilogram półtłustego twarogu. Jak się mleko zagotuje, to wrzucamy rozdrobniony twaróg. Dodajemy również sól. Około półtorej łyżeczki, czasami nawet trochę więcej. Mieszamy cały czas, aż oddzieli nam się twaróg od serwatki. Po kilku minutach można zauważyć, że serwatka o takim lekko żółtym kolorze już się oddzieliła od serka. Możemy wyłączyć nasz twaróg i przecedzić przez sitko. Przelewam przez sitko, które sobie dodatkowo wyłożyłam gazą. Ser zostawię na chwilę, niech odcieknie z serwatki. Ona już nie jest nam potrzebna. Ser mam odciśnięty z całej serwatki, więc możemy robić dalej. Masło roztapiam w rondelku. Tego masła mam sto gramów. I jak mi się rozpuści, to sobie zaraz dodam odciśnięty twaróg.
Cały twaróg zdjęłam z gazy i musimy teraz mieszać, aż wchłonie całe masło i zacznie się roztapiać. Dobrze jest mieć taki rondel, który nie przywiera, lub patelnię głęboką. Po chwili już widać, że robi się bardziej płynny. Jak już zaczyna się rozpuszczać, to dodajemy trzy żółtka i mieszamy energicznie, aż się wszystko razem dokładnie połączy. Jak się połączyło, to jest teraz moment, żeby dosypać sodę. Jedną taką dosyć solidną łyżeczkę sody i mieszamy. Masa zacznie nam odrobinę rosnąć. O, zobaczcie, jak powiększa się. Mieszamy jeszcze przez kilka minut, dwie, trzy i ser będzie już prawie gotowy. Wystarczy tylko jeszcze doprawić go do smaku. Od razu po zdjęciu z ognia musimy dodać przyprawy. Ja chcę zrobić sobie dwa różne z tego jednego serka. Jeden zrobię z kminkiem, drugi z czarnuszką. Będą dwa mniejsze. Wystarczy dodać około jedną łyżeczkę kminku do jednego serka, do drugiego jedną łyżeczkę czarnuszki. I szybciutko, energicznie zamieszać. Gotowy serek wystarczy przełożyć do jakichś pojemniczków lub miseczek wyłożonych folią spożywczą. Wystudzić, a jak wystygną, wstawić do lodówki, żeby ser nam porządnie stężał.
Zrobiłam również kolejną porcję sera, również z jednego litra mleka i kilograma twarogu, żeby zrobić jeszcze inny smak. Tym razem zrobię mój ulubiony i dlatego nie będę dzielić go na pół, tylko zrobię już z całej porcji jeden smak i będzie to serek z papryką ostrą, płatkami chili w zasadzie i ziołami, zieloną czubrycą, którą uwielbiam. Zresztą w wielu przepisach na moim kanale możecie spotkać właśnie tą przyprawę. Serek zrobiłam dokładnie w ten sam sposób jak poprzedni, tylko tym razem zamiast czarnuszki i kminku dodam właśnie inne przyprawy. Paprykę czerwoną, ostrą używam taką, którą kupuję w sklepie z chińską żywnością. Jest to gochugaru. Ona jest pikantna, ale nie bardzo ostra, dlatego mogę dać sobie jej trochę więcej. Jeśli macie mocno ostrą paprykę, dajcie jej odrobinę. Możecie dodać, pomieszać ją również ze słodką pół na pół. Mieszamy dokładnie tak jak w przypadku poprzednich serków. Oczywiście gaz mam już wyłączony. Ten serek włożę do woreczka, takiego, który mam do szynkowaru i przełożę masę serową na pojemniczek. W zasadzie to jest miarka okrągła, bo chcę, żeby mój serek w przekroju był okrągły. Możecie użyć dowolnego naczynia, takie jakie macie i jaki kształt chcecie uzyskać. Zawijam, studzę i również ląduję w lodówce. Jak sery całkowicie wystygną i stężeją, możemy je kroić. Zazwyczaj kroję je na drugi dzień. Serki wyjmujemy z folii i z pojemniczków i możemy kroić. Je naprawdę da się pokroić bardzo cieniutko. Spróbujcie pokombinować ze smakami, może zróbcie jakiś swój ulubiony. Napiszcie koniecznie w komentarzach, czy Wam podobał się mój przepis, czy robiliście taki, no i czy Wam się smakowało. Zostawcie łapkę w górę, naciśnijcie również subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Zaglądnijcie również na inne moje filmy, które znajdziecie na moich playlistach.
Znajdziecie mnie również na mojej stronie swojskie jedzonko kropka com oraz na Facebooku i Instagramie. Wszystkie linki znajdziecie w opisie tego filmu. Do usłyszenia!